Ten przepis to nie jest przepis o zakazie wjazdu starych samochodów, tylko to jest przepis umożliwiający Radom Miast wprowadzenie stref ograniczonej emisji komunikacyjnej, czyli Rady Miast mają taką możliwość, nie muszą tego robić. I oczywiście Rady Miast również ustalają parametry, jakie muszą spełniać tak naprawdę ostatecznie spaliny, które wydostają się z rury wydechowej naszych samochodów, aby te samochody mogły wjechać do strefy. I powiem dla przykładu, w Unii Europejskiej dwieście dwadzieścia pięć miast wprowadziło takie strefy ze względu przede wszystkim na to, że mamy fatalną sytuację, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. No, oddychamy pyłem, cząsteczkami pyłu zawieszonego, co powoduje dużo chorób, no, generalnie nowotworowych, więc coś musimy z tym robić. Nie mówiąc o tym, że Unia Europejska nałoży na nas sankcje około czterech miliardów, jeżeli nic nie zrobimy, ale ja myślę, że ten pierwszy powód, dbałość o własne zdrowie, jest tak naprawdę lepszą motywacją do tego, żebyśmy coś robili. Dam przykład Berlina. Otóż tam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wprowadzono tą strefę, zresztą w kilku innych miastach niemieckich również w tym samym roku, Hanowerze bodajże. I rozpoczęto od normy Euro dwa, czyli od, tak naprawdę od bardzo niskiej normy dla samochodów, pomimo że tam standardy są wyższe. I w, po kilku latach doprowadzono do normy Euro pięć dosyć czy bardzo wysokiej. Tak? Więc ja sobie wyobrażam, że w naszych miastach też, w związku z tym, że nasz park samochodowy jest jednak starszy niż niemiecki, samorządowcy zaczną też powoli i etapami wprowadzać to, na, na przykład od normy Euro dwa, tak jak, jak to było w Niemczech. I dla przykładu powiem, że normę Euro cztery, yy, czyli dosyć wysoką, spełnia w tej chwili samochód dziesięcioletni diesel dobrze eksploatowany oraz dwudziestoletni benzyniak dobrze eksploatowany. Dlatego to mówię, żeby uciąć jakby to przerażenie, które często się pojawia po pierwszej informacji: stare auto, ja mam stare auto, nie będę mógł gdzieś wjeżdżać. A kto będzie sprawdzał? No będzie sprawdzał stacja diagnostyczna, która tak naprawdę za każdym badaniem technicznym i tak podłącza nasz samochód rurę wydechową i analizuje nasze spaliny po to, żeby mniej więcej mieć pogląd, jak pracuje silnik. W tym momencie to będzie dodatkowa informacja wynikająca już z badania, które jest wykonywane, tylko że będzie musiała być gdzieś zapisana. To jest projekt ustawy, który jest zarejestrowany w tej chwili u marszałka Sejmu, czy zgłoszony do marszałka Sejmu. Czekamy na nadanie mu numeru sejmowego. Ja oceniam, że to może gdzieś około trzech tygodni potrwać i, i powinien się projekt pojawić w pracach sejmowych. Zatem liczę na to, że w lipcu powinniśmy skończyć pracę nad tym przepisem. Oczywiście chcę też dodać, że jesteśmy bardzo otwarci. Ja spotkałem się z, już z wieloma osobami, konsultowaliśmy ten, ten, ten projekt dopiero ustawy i już pojawiło się sporo propozycji poprawek, które chętnie przyjmiemy. To nie jest treść ostateczna. Niemniej jednak uważam, że jeżeli nie podejmiemy takich tematów, to, to po prostu będziemy coraz częściej chorować i narzekać sami na siebie, że, że, że nic nie robimy, a to, to, to jest bardzo istotne.